Dobry wieczór. Zapraszam na medytację z mantrami. Tytuł Każdy dzień jest cudem. Znajdź spokojne miejsce, dom, ogród, park. Możesz usiąść lub leżeć. Jeśli siedzisz, miej wyprostowany kręgosłup, ręce luźno na kolanach lub na sercu. Zamknij oczy. Weź trzy głębokie wdechy i wydechy. Poczuj, że chcesz dostrzegać piękno i cudowność życia właśnie teraz. Każdą z poniższych mantr wypowiadaj powoli, z uczuciem. Każdy dzień jest darem. Budzę się do życia. Oddycham cudem istnienia. Moje oczy widzą piękno. Mój umysł jest spokojny. Moje serce jest wdzięczne. Doceniam każdy moment. Życie jest teraz. Widzę cuda w codzienności. Dźwięki, zapachy, kolory. Wszystko jest darem. Każde spotkanie jest lekcją. Uczę się z pokorą. Jestem wdzięczna za moje ciało. Moje serce bije rytmem życia. Moje myśli kształtują świat. Jestem wdzięczna za tych, których kocham. Dziękuję za to, że żyję. Dziękuję za możliwość dawania i otrzymywania. Dziękuję za siebie. Jestem cudem. W moim życiu jest wszystko, czego potrzebuję. Obfitość przychodzi do mnie z łatwością. Mam prawo cieszyć się życiem.
Każdy dzień to nowy początek. Świat jest pełen dobroci. Uśmiecham się do życia. Jestem obecna. Jestem spokojna i pełna światła. Każdy dzień jest cudem, a ja jestem jego częścią. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Teraz pozostań jeszcze chwilę w ciszy. Dzięki tej medytacji nauczyłaś się dostrzegać piękno codzienności, nawet w najprostszych chwilach. Ta medytacja to medytacja wdzięczności, uważności i pozytywnego nastawienia. Weź kilka głębokich oddechów. Uśmiechnij się do siebie. Otwórz oczy łagodnie i zadaj sobie pytanie: co cudownego mogłam dzisiaj dostrzec? Bardzo dziękuję za wysłuchanie i uczestniczenie w tej medytacji. Jeśli się spodobała, to proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. I możecie pomóc w rozwoju naszej telewizji poprzez dobrowolne, dowolne wpłaty kwot na wrzutkę. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. Jeszcze raz bardzo dziękuję i również za liczne Państwa komentarze, są dla mnie drogocenne. Jestem za nie bardzo, bardzo wdzięczna. Piszcie nadal, zapraszajcie swoich znajomych, przyjaciół. Niech też korzystają z tych medytacji. A ja dzisiaj życzę Państwu miłego wieczoru i spokojnych snów. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia, kochani.